Sie!
Ma cześć! 5, 2, 6.
Pamela, ja tu robię pajęczynę. Patrz. Widzisz?
Uuu, no, powiem ci, że no.
Dobre, nie? To jest takie fajne rozpoczęcie. W każdym razie, słuchajcie, jesteśmy dzisiaj koło Bielsko-Białej.
Tak jest, w naszych pięknych rejonach, gdzie tworzy się nasza linia kosmetyczna. Amazing! Nadszedł ten moment. Dziś po raz pierwszy zobaczymy nasze dzieci w całej okazałości, już w opakowaniach.
Już wyjęte z brzuszka.
Dokładnie tak, więc no jest dla nas to szczególny dzień. Zostańcie do końca, bo na pewno będzie się działo. Coś mi się wydaje tak, że oni szykują dla nas niespodzianki, tak jak pamiętacie z poprzedniej wizyty, którą tutaj mieliśmy.
Oj, będzie.
No może być ciekawie.
Słuchajcie, ja mam swojego challenge'a. Ja muszę naprawdę złapać ten pociąg, co za chwilę przyjedzie.
Co?
Hej!
Ty, co za typ wykręcony. Przebitki. Co ty robisz?
Dzień dobry.
To nie było slow motion, dziewczyno, ogarnij. Co tu taka cisza? Halo, jest tu ktoś? Halo!
Nie ma ich.
O!
Mówiłam, że oni coś szykują?
A i tak wszyscy tak cichutko i nagle wracam kamerę i wszyscy... Co jakieś wyćwiczone, wytrenowane?
Kłamco.
My chcieliśmy zobaczyć jakieś produkty, bo słyszeliśmy, że jest jakaś linia nowa, najlepsza na świecie.
To jest skarb bogów. Ja, El Wariato, macie przedpremierowy pokaz. Coś pięknego. Jezus Maria.
To można jeść? Wiem, już pytałem.
Mogę już to...
A bardzo dobra.
Tak? Smakuje?
No.
Wiesz, Mateusz, to za darmo.
Fajnie. Dziękuję. <laughs> Dziękujemy.
Jezus Maria.
Jeny, co tak licznie przyszliście? Co tak dużo osób? Się zestresowałem, nie wiem co powiedzieć. Trzymajcie się, pondro.
Shut up and take my money.
A, i mamy dla was jeszcze niespodziankę, tort!
Nie! Jezus Maria! Kolan! Wow!
Jakie są spojrzenia, że bardziej, że powinienem, czy że nie?
Nie wiem, a co to jest za torcik?
Borówkowo-truskawkowo-śmietankowo-gofrowe.
Say that again.
Będę go zjadł.
Ale to jest 0 kalorii.
No ba.
Jezu, ale on jest twardy.
That's what she said.
No, to jest takie do smarowania ciała?
Takie mydełko bardziej.
Wyobraź sobie pod prysznicem takie mydło. 50 kilo bierzesz pod prysznicem, martwy ciąg, nakładasz na siebie. <laughs>
Czyli fit produkt jak znalazł.
Tak więc produkty, produkty i niesamowite rzeczy. Masło orzechowe o smaku czekolady i...
Zapachu!
Ale ja smakowałem i smaczne też jest. Bardzo dobro.
Okej.
<laughs> Także masło do ciała o smaku i zapachu czekoladowo-orzechowym. Oprócz tego niesamowite balsamy. Balsam peach i mandarina, co oznacza brzoskwinia i mandarynka, kokos i karmel, czekolada i pomarańcza.
No i wszystko na
Wszystko zepsułem.
Cały misterny plan też.
Ale jak już wypadło, to okej. Mamy niesamowity peeling kawowy. O, no smaków tutaj... Zapachów, no dobra, smaków i zapachów mamy tutaj wiele. Również coconut caramel, czekolada z pomarańczą i, moi drodzy, pancake'i borówkowe. Bardzo dobro. Moim ulubieńcem miesiąca <laughs> jest masło orzechowe, czekoladowo-orzechowe. Bardzo dobro. Bo no przyda mi się, bo w końcu dzisiaj robię ten tatuaż, znaczy jutro w sumie robię ten tatuaż, więc idealnie po tatuażu będę mógł sobie posmarować.
Jakim tatuażu?
O fuck. To miała być niespodzianka, nie chciałem ci tego mówić.
A jakim tatuażu?
Ale fuck up. Tatuaż robię jutro.
Chyba na czole.
Jutro robię tatuaż na czole.
Na czole?
Na czole.
No to dobrze, że na czole.
El wariato robię i będę smarował masłem orzechowym sobie po czole.
To był żart. <laughs> Chociaż masło.
Nie, poważnie robię. Poważnie robię tatuaż.
Czemu?
Jutro robię tatuaż, Pamela.
Dlaczego bez mojej wiedzy?
A dlaczego z twoją wiedzą?
Mateusz przedstawił Wam bardziej zapachy, na które postawiliśmy na szatę graficzną, ponieważ też w to ingerowaliśmy, chcieliśmy wyjątkowego produktu, żeby się wyróżniał. Zobaczcie, on się po prostu wyróżnia spośród innych. Jak wejdziecie do sklepu, zobaczycie, o!
No i powiecie, o, produkt El Wariato, o to chodzi, produkt Fit Lovers. Widać od razu, na pierwszy rzut oka.
Tak, ale nasze produkty to nie jest tylko marketing i piękne zapachy i opakowania, tylko środek, serduszko.
Ale również serduszko.
Dobra, lecimy! <laughs> Lecimy z tym środkiem. Słuchajcie, czym się wyróżnia takie masełko? Takie masełko idealnie regeneruje naszą skórę. Stworzyliśmy je z różnych maseł. Jest masło shea, shorea, kakaowe, dodatek olejów, oleje z migdałów, oleje makadamia. Nie ma tutaj syfu, nie ma żadnych parafin, nie ma pegów, nie ma SLS-ów, nie ma wypełniaczy. To nie jest żart. Surowce, z których są zbudowane wszystkie balsamy, są w cenie 50-100 zł za kilogram, a nie tak jak inne balsamy, które mają parafiny za 2 zł za kilogram. Więc to jest naprawdę produkt luksusowy, ale będzie w przystępnej cenie.
To jest inwestycja nasza w wasze zdrówko.
I w nasze też,
Zaufajcie.
bo też chcieliśmy mieć coś fajnego. <laughs> Do tego wzbogaciliśmy je o składnik aktywny, który się nazywa Active Slim, co oznacza, że są dodatkowo wyszczuplające, poprawiają metabolizm komórkowy, co zwiększa lipolizę, czyli spalanie tkanki tłuszczowej, działa mocno antycelulitowo, nawilżająco i regenerująco. Oprócz tego w naszej linii pojawią się suche peelingi, ale nie są to zwykłe suche peelingi. Nie liczcie na to, że to jest to samo, co już leży na półkach sklepowych, czy jak ten liść na podłodze. Bo my jako pierwsi dodaliśmy do tych peelingów kawowych glinkę marokańską Ghassoul, która jest mega, mega odżywcza dla naszej skóry i oprócz tego algi morskie, które działają jeszcze bardziej wyszczuplająco.
No wyszczupl. Pokaż, jak alga działa.
<laughs> Poczekajcie, jest tak? I potem jest tak.
Chyba masz coś z głową.
Tylko że na brzuchu.
<laughs> Na przykład, albo na udach, gdziekolwiek. Nie wiem, czy powinnam to teraz mówić, zastanawiam się troszkę. Powiedzieć to?
Nie, no nie wiem, Pamela, czy można, no bo to jest jednak sekret, to jest tajemnica.
Czy można? Bo wiecie, to jest...
To jest tylko dla naprawdę takich El Wariato, którzy od razu dają łapkę w górę pod filmem, od razu dają komentarz, że są pierwsi.
No tak.
Rozumiesz? Czy no nie wiem.
Dobra, to tym tylko powiem, dobra?
Come on, sweetie. Do it.
Dobra, to mów.
To słuchajcie, bo jest taka <laughs> sprawa. Tak wyszło, że ten skład kosmetyków i jego regularne stosowanie powoduje, że mamy efekty właśnie wyszczuplenia czy redukcji celulitu nawet bez regularnych treningów.
Say what?
Czyli na przykład nie trenujecie i regularnie stosujecie to i widzicie poprawę. Ale jako trener i dietetyczka nie mogę wam o tym powiedzieć, bo to <laughs> nie jest zgodne z fachem, więc nie mówcie nikomu, nie skarżcie na mnie, proszę.
I zapraszamy na www.fitlovers.pl, jeśli chcecie dietę i trening, to wciąż możecie to wszystko połączyć i mieć efekty na 300%, a nie na 100%.
To już wtedy, tak, na 100, to prawda.
Proste.
I Mateusz coś myślał o tym torcie, a ty?
Run.
Ja mówiłam, że to nie jest po prostu koniec tych niespodzianek. Co teraz?
Kroimy torcik. Myślę, że możemy rozdać ten po kawałku tortu, prawda?
A to jest fajny pomysł. No, że takie kawałki pocięte, na przykład pierwszym osobom, które kupią kosmetyki.
Tak.
Na Nakomi.
Też tak myślę.
No ile tutaj będzie? No nie wiem, zobaczymy, ile będzie.
Dużo.
Au. Wiecie, że ja to z wami szczery, nie? 3 godziny. Jeden kawałek. Warto było.
Pakujemy torciki, cukier.
Podsumowując, będziecie mieli okazję, żeby się umyć i wypachnieć.
Chyba ty.
Postaramy się jak najładniej to zrobić, choć wiecie, my jesteśmy jednak El Wariato.
El Wariato.
<laughs>
Kto ładniejszy? Piszcie w komentarzu, Team Pamela czy Team Mateusz.
Jezu, ty na pewno jesteś szybszy.
That's what she said.
I to wygląda jak taki baton idealny. Także to jest moja prezentacja. Koniec prezentacji. I tak na ciebie zagłosuję, bo ty jesteś dziewczyną. Nigdy nie mam szans.
Proszę bardzo, pyszny śmietankowo-borówkowy torcik. Tak jest. I słuchajcie, spakujemy jeszcze resztę tortów. Wszystkie, obiecuję wam, podpiszemy 50.
Tam będzie około 50 kawałków.
Tak, i to będzie dla pierwszych 50 osób, które zakupią nasze produkty na stronie Nakomi i wtedy gratisowo takie pyszne torciki.
Na komi przylecą do was, a co?
Ja bym brała.
Teraz słuchajcie, idziemy na linię produkcyjną, zobaczyć, czy wszystko jest już gotowe do tego, żeby 13 września prawdopodobnie, nie wiem, czy mogę tą datę już mówić.
No tak, 13 wrzesień jest premiera. 13 to nie jest nieszczęśliwa liczba, to jest bardzo szczęśliwa liczba. Przekonacie się o tym.
A my teraz zobaczymy, czy wszystko jest gotowe i jak to wygląda.
<laughs> Cześć, dzień dobry.
Dobry, siemanko.
Puszczamy, słuchajcie, nasze masełka.
Jej.
O, ja wam pokażę wam.
I tutaj na końcu nasze masełka robią kółko graniaste, także bardzo fajnie.
Terokanciaste. Tu się sprawdza, czy wszystko jest elegancko, czy jest zamknięte, czy jest oklejone. Pachnące, wspaniałe. No jest, idziemy dalej.
Nie, nie idziemy. Ja mam pomysł. Macie może jakiś marker? Jej! Podpiszemy kilka takich masełek i do jakichś farciarzy trafią po prostu.
Co ty?
Oryginalny podpis. No i patrz, i wrzucone już nie wiadomo.
Ja też chcę podpisać.
I tadam! Tutaj mamy już gotowe palety z produktami, które pójdą do sklepu. Balsamiki, masełeczka. A co ty się tutaj tak czaisz?
Ja się tak czaję, bo ja chcę zrobić test.
Jaki test?
Chcę ochrzcić naszą pierwszą partię. Chcę je przeskoczyć.
No to działajmy.
Przelecieć. No jestem Supermanem.
Chrzest.
Da radę? Gotowy?
Gotowa!
Powodzenia. Gotowe. <laughs> Ochrzczone.
Ej, bo mamy coś jeszcze, chodźcie, chodźcie.
Jakie coś jeszcze? Już dłużej tego nie wytrzymam. Już nie mogę. Ja jestem...
Ile tego jeszcze?
Patrzcie.
Jezus Maria! Biuro do spraw wariacji i akrobacji? Matko, co tam jest?
Jak otworzę, to będzie wybuch?
Chyba tak.
Wow!
Yeah! Jezus! Idealne stanowisko do pracy i do rozwoju, bo nasza pierwsza linia to jest pierwsza linia, to jest dopiero początek. Chyba nas znacie, że nie skończymy tylko na 4 produktach. No i na pewno coś przyszykujemy jeszcze. Tymczasem chcę się pierwszy raz poczuć jak taka...
Nie, nie przesadzaj, tak? Szajba ci odbija, ale cieszę się, bo pierwszy raz masz mnie w końcu na tapecie, na pulpicie.
Picie? Ja mam ciebie zawsze na tapecie.
Że co, że mnie podglądasz?
Nie, że mnie całujesz i znowu mi
<laughs> A ja będę miał tu miejsce, to ja chcę tu siedzieć.
To siadaj. Usiądziny pana prezesa.
Czekaj, czekaj, bo nie patrzą. Biuro. Pamelka, ale chwila. Dobra, mamy biuro, jakby okej. Ale do spraw wariacji i akrobacji.
<laughs> Czyżby trzeba było je znowu ochrzcić, Mateuszu?
No tak, jakieś może level up?
Czyli wariacja, a ty akrobację, tak?
No, na przykład.
3, 2, 1, watch me. Level up.
O Jezu.
Ojej, przepraszam. <laughs>
To nie jest śmieszne.
Czyli zabrałaś mi wszystko. Zrobiłaś i wariację, i akrobację. Już nie jestem tutaj potrzebny. Rozdzielamy kanał. A nie, ty już rozdzieliłaś. Już jest i tak osobny kanał Pamela, Beauty by Pamela.
Tak, a ty robisz tatuaże bez mojej wiedzy.
Już jestem do niczego nie
Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyniknie.
Pamiętacie, jak znany raper śpiewał o tym, że kontrola jakości jest nieznana? No to u nas, moi drodzy, jest znana kontrola jakości.
Kontrola jakości nieznana.
Pokażę wam teraz, jak produkujemy peeling scrub dark chocolate with orange z witaminą E, z masłem shea, z olejem ze słodkich migdałów. Pokażę wam, jakie to jest wspaniałe.
Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Ale profesor Atomus przypadkowo dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik. Związek X.
To już po prostu teraz wlewa mieszankę tych wszystkich olejów i dobroci do kawy. I jak Mateusz stworzył już magiczną mieszankę, to ja proszę bardzo nasypię.
To pachnie jak wygrane życie. Produkt gotowy do opisania. Albo nie, ty Pamelka, bo ty masz ładniejsze pismo, nie? Weź.
No trochę mam.
Nie typowo. Kilka godzin później. Patrzcie, dziewczynki nas poznały. Dobra, jedziemy dalej. Nie! <laughs> Siemanko.
Elo!
Ej, chcecie fotkę?
Tak, ale autografy też mamy nie zrobione, ale no. No. Mamy kartki, tylko teraz biec po nie.
Jak szybko biegacie?
Szybko, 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 szybko.
No to szybko.
Run.
Pobiegły po kartki.
Jezu, jak szybko.
15 sekund później. Ja pamiętasz, Pamela, jak ty byłaś w ich wieku, jakbyś spotkała swojego idola?
Jejku, biedne dziewczyny.
Niesamowite.
Ale super dziewczyny. Kwiaty nawet przyniosły. Jakie słodkie.
Trochę zmięte, ale musiałyśmy biec.
Co? Proszę o co?
Biec.
Trochę zmięte.
I wy jeszcze biegnąc napisałyście proszę o autograf?
Autograf. Nie, to nie biegnąc już dawno.
Mordo! Jesteś El wariato?
Tak, jesteśmy El wariato.
Trzymajcie się. Trzymajcie się.
Banan wszyscy.
If I told you that this couldn't get better, babe.
O, moi drodzy, to co się dzieje ostatnio w naszym życiu jest po prostu niewiarygodne. Para roku, influencerzy roku, marka odzieżowa, elwariato.com, sklep, o tym wszystkim wiecie, ale dodatkowo linia kosmetyczna. Czy może być lepiej? Naprawdę, czy może być lepiej? Czy można...
Spełnić więcej marzeń, ja już nawet nie wiem, o czym marzyć, bo to nas po prostu zaskakuje z każdym dniem.
To nawet nie chodzi, że
O, udało się, yeah, uhu.
tylko chodzi o to, gdzie byliśmy 5 lat temu, jak mieszkaliśmy sobie w akademiku. Nie mieliśmy jakiegoś takiego ani planu, ani wiedzy, ani znajomości, po prostu niczego. Wymyśliliśmy sobie, że będziemy robić coś abstrakcyjnego tak naprawdę, ale żeby to było...
Nawet to nie miało nazwy influencerzy albo cokolwiek, po prostu tworzyliśmy swoje i do dzisiaj jakby żyjemy w przeświadczeniu, że trzeba robić swoje, trzeba żyć z pasją i tylko wtedy to ma sens i tylko wtedy można osiągnąć jakieś cele.
Tak. Nic totalnie. Bardzo się cieszymy, że mamy was, że wy to doceniacie, że się tym inspirujecie, że też zmieniacie poniekąd swoje życie, widząc, że skoro nam się udało, to czemu mi ma się nie udać? I właśnie o to nam chodzi, żeby pokazać, że jak się chce, to warto, żeby młodzi ludzie po prostu szli z duchem, jechali z koksem. <laughs> Żart.
Nie, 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 bez koksu, bez żadnego koksu, tak?
No to była przenośnia.
Żadnego, odłóż koks, widzę, odłóż koks.
To była przenośnia.
Podsumowując, róbcie to, co wam się żywnie podoba, na co tylko macie ochotę. Ja na przykład idę teraz zrobić tatuaż, mam ochotę i idę to zrobić.
Ale jaki tatuaż, Mateusz?
Świetnie wykorzystałem moment, nie? Była przemowa. No co, i zabronisz mi?
Po takiej przemowie <laughs> teraz mi głupio.
No właśnie, więc ja idę zrobić tatuaż.
Ale jakie? Ale ja go zobaczę kiedyś?
No później pokażę, na koniec.
Samochód nas przejedzie, czekaj. Ufam ci, Mateusz, że to będzie coś wspaniałego i zgodnego z tobą i w twoim stylu.
Ta druga będzie taka jak ta.
Yeah. I got the Glock in my Rari. 17 shots, no 38. Yeah.
<laughs> Co tam, kamera, już pozwolenia masz?
I got the Glock in my Rari. 17 shots, no 38.
No, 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 no.
Dobra, zaczynamy. Au! Au! Au!
Później będzie knebel, <laughs> żebyś nic nie mówił.
Knedel?
Knebel. Knedel to sobie zjesz później. Jedziesz, malina.
Jedziemy, dawaj malina, ciągniesz. Yeah. I got the Glock in my Rari.
Wpadliśmy sobie z futrem na taki super pomysł, żeby narysować moje mocne oczko w głowie. Czy tam coś widać?
Do it.
No nie wiem, ty, zastanawiam się. Ile musi być tysięcy łapek w górę, żebym to zrobił?
To dajmy 150.
A to jest na całe życie! <laughs> To jest na całe życie.